Dzisiaj w programie wyjątkowy gryzoń, ale spokojnie, to żaden szkodnik, tylko prawdziwa gratka dla fanów gier komputerowych, czyli myszka. Nie tak dawno była zaprezentowana na targach CES w Las Vegas, a oto już jest u nas na testach w Polsce. Przedstawiam Wam SteelSeries Rival 700. Rival 700 to naprawdę bardzo oryginalny i można powiedzieć, że innowacyjny gryzoń. Jego najbardziej charakterystyczną cechą jest to, że producent umieścił w tym miejscu wyświetlacz OLED. Być może dla niektórych graczy będzie to ważna rzecz, ponieważ na tym wyświetlaczu mogą być pokazywane, wyświetlane statystyki, informacje o wybranym profilu. Może być tu także menadżer ustawień. Możemy sobie na tym wyświetlaczu wyświetlić logo lub animację. Nowością w myszce Rival 700 jest także system drgań, które powiadomią gracza o wydarzeniach na ekranie komputera. Między innymi odnowieniu umiejętności oraz niepokojąco złym stanie zdrowia bohatera. Jednocześnie producent zapewnia, że wibracje nie wpłyną negatywnie na celność i czucie gryzonia. I rzeczywiście tak jest. Niemniej ważną rzeczą w przypadku tej myszki jest możliwość jej personalizacji. I wcale nie mam tutaj na myśli programowanych 7 przycisków czy wyboru trybu i koloru podświetlenia. Tylko możemy sobie bardzo łatwo i szybko zmienić górną pokrywę. Jeżeli ta się zużyje, jeżeli kolor nam nie odpowiada, wkładamy nową i mamy myszkę wyglądającą jak nową, ale to nie koniec. Możemy także wymienić sobie ten sensor z optycznego na laserowy albo na nowy optyczny. To jeszcze nie koniec. Mamy dwa przewody do dyspozycji. Bardzo łatwo się je wyciąga. Przewód metrowy w otulinie gumowej, a drugi to prawdziwa plecionka i to dwumetrowa. Pomimo tych egzotycznych dodatków Rival 700 ma naprawdę dobre parametry. Sercem urządzenia jest sensor optyczny z zerową akceleracją sprzętową, czasem reakcji na poziomie 1 milisekundy, prędkości 300 cali na sekundę i przyspieszeniu 50 G. Zaś maksymalna rozdzielczość to 16 000 dpi. I jak się z tej myszy korzysta? Muszę przyznać, że jest bardzo wygodna. Nie mam żadnych zastrzeżeń do oprogramowania, nie mam żadnych zastrzeżeń do sensora. To wymarzone urządzenie dla wszystkich fanów FPS-ów czy komputerowych snajperów. Ale, no właśnie, zawsze jest jakieś ale. W przypadku tej myszki jest to ten <laughs> wyświetlacz, który najbardziej zwraca na siebie uwagę. Dlaczego? Ponieważ w czasie gry On jest bezużyteczny. Co prawda wyświetla jakieś informacje, ale gracz ma to wszystko wyświetlone na ekranie swojego komputera. To samo, jeżeli chodzi o to podświetlenie. Kiedy trzymamy na tej myszce rękę, tego podświetlenia w ogóle nie widać. To po prostu bajer. Ale pomimo tych zastrzeżeń uważam, że takiej myszy do tej pory na rynku nie było, ponieważ ona skupia w sobie w jednym produkcie tyle elementów, które występowały w innych produktach, ale pojedynczo. Poza tym jest tutaj taka możliwość konfiguracji, wymiany różnych podzespołów, że ta myszka tak naprawdę jest myszą na lata. Polecam ją każdemu graczowi, chociaż tania nie jest. Musimy zapłacić za nią około 400 zł. W hangarach Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych znajduje się wiele ciekawych samolotów. Jednak jeden z nich zasługuje na szczególną uwagę. To prezydencka maszyna Air Force One. Tak, wiem, że już jest dawno po świętach, ale chciałem Wam się pochwalić, jaki prezent dostałem od świętego Mikołaja. Najnowszy smartwatch Motorola Moto 360 drugiej generacji.